Jednym z celów Europejskiego Zielonego Ładu jest ukierunkowanie inwestycji, zarówno publicznych, jak i prywatnych, w stronę działalności zrównoważonej środowiskowo. Pomóc w określeniu, co jest taką działalnością, ma jednolita taksonomia, systematyka zrównoważonych działań. Jest to system klasyfikacji obejmujący aktualnie ponad 80 działalności gospodarczych. Oprócz wspomnianego systemu, rozporządzenie o taksonomii wprowadza również obowiązek dodatkowych ujawnień w zakresie informacji niefinansowych. Rok 2023 stanowi pierwszy rok pełnego raportowania informacji o działalności zrównoważonej środowiskowo zgodnie z artykułem 8 rozporządzenia o taksonomii.
To istotne rozszerzenie obowiązków wynikających z dyrektywy NFRD i ustawy o rachunkowości, które nie wymagały dotychczas od przedsiębiorstw istotnych przygotowań do corocznego raportowania informacji niefinansowych. Dokonanie ujawnień zgodnie z artykułem 8 rozporządzenia o taksonomii wymagać będzie szczegółowego zbadania każdej z działalności prowadzonej przez przedsiębiorstwo co do jej zgodności z taksonomią. Jest to proces trudny i wymagający, dlatego na naszym webinarium, na które serdecznie Państwa zapraszam, opowiemy, w jaki sposób przygotować się do realizacji tych nowych obowiązków. Na konkretnych przykładach wskażemy, w jaki sposób zbadać, czy dana działalność jest zgodna z taksonomią. A także, ponieważ artykuł 8 rozporządzenia o taksonomii stanowi dopiero wstęp do raportowania zagadnień zrównoważonego rozwoju, które wkrótce dotyczyć będą wszystkich dużych przedsiębiorstw, opowiemy, w jaki sposób zbudować i realizować strategię ESG w przedsiębiorstwie. Serdecznie zapraszam.